Cześć widzowie, dzisiaj to mój pierwszy odcinek. E, dzisiaj gramy w Untitled Goose Game. Nie wiem, czy to znacie. E, I dzisiaj ze mną w pierwszym odcinku jest Opox.
Siemano widzowie! Wbijajcie na mój kanał. Link macie w opisie.
No na pewno, nie będę dawać tego.
Ej!
Okej, no to zaczynamy.
Ta gra jest taka głupia, widzowie. Już ją raz przeszliśmy.
I jakbyście zauważyli, w tej grze są dzwony.
Przeszliśmy już raz.
Tutaj są dzwony.
Żeby, prze prze żeby przejść tą grę, musimy tutaj wrzucić dzwony.
Bo ty, bo wy zawsze, bo wy zawsze takie coś robicie, że wychodzicie i od razu idziecie do przodu, ale nawet nie patrzycie do tyłu.
No. Czekaj, bo zapomniałem już, jak się w tym gra.
E, widzisz, tutaj jest na górze.
Widzowie, my już kiedyś graliśmy.
Ej, popatrz.
Biorę buta. Chodź. Już kiedyś w to graliśmy, przeszliśmy całą grę. Nie ma mnie tu. Tu mnie nie ma. No nie ma mnie tu. No nie... Widzowie, nie widzicie mnie tu. Jestem w krzakach, a mnie nie widać, no. Ewidentnie mnie nie widać. Dobra, chodź, burak.
Ej, próbuję tutaj zrobić muzyczkę. A wiesz co? Znam takie glitche. Chcę ci je pokazać.
No pokaż mi te glicze.
Nie, nie działa teraz. Daj mi chwilę. Może teraz.
Musisz bliżej podejść. A na co ten glitch?
Żeby wdrapać się tutaj. Ale okej, jak nie działa. Ej, teraz to ja właśnie zrobię. Teraz tutaj przedstawiamy wam... Zaraz będzie tutaj taki pan, który nie będzie nas lubił.
Okej, widzowie, tutaj będzie kilka odcinków.
Na pewno dużo.
An... Untitled?
No tak.
Gis?
Goose. Goose to, to gęś po, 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 po angielsku.
Pisa... Ej, ewidentnie pisało G O O S, a nie G S.
Jeśli ty nie zauważyłeś, jeśli ty nie znasz angielskiego, to, to proszę cię, to, to, to nie pytaj się, bo ci, ci tutaj osoby nawet nie umią mówić po polsku, więc jesteś lepszy, jest na, jesteś na razie lepszy od nich.
Te tutaj. No dobra, ja biorę koszyk.
Może, może za niedługo nie będzie. A ja znam plan, który zupełnie rozwali tego pana.
O nie, sorry. Widzowie, popatrzcie, mamy tutaj zadania. Dostaj się do ogrodu. Yy, yy, przynieś i połóż na koc piknikowy. Kanapkę, jabłko, dynię, marchewkę, dzień. Okej, czyli musimy piknik zrobić.
I chciałem wam tylko powiedzieć, widzowie, że pokażę wam sztuczkę, która rozwali tego dziada.
Okej, a w, zatem widzowie, tutaj X D, czemu ciągle mówiłem poza tym widzowie?
Nie.
Poza tym widzowie.
Popatrzcie. Tutaj się robi tak. Szybko uciekamy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Nie rozumiem. A!
Bierzemy dynię od razu.
Nie wiedziałem, że tak się da.
Chodź, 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 szybko, szybko.
No ja się kąpię, nie widać.
Ogrodnik już się dostał.
Ej, widzowie, nie, nie patrzcie, proszę.
Ogrodnik już się dostał do ogrodu.
Ale to tam jeszcze marchewka była.
Tak, marchewkę, zabierz od razu marchewę. Marcheweczkę.
Poza tym nie możemy za daleko siebie być.
E, ten pan jeszcze nie zauważył tego, że zabrałem mu dynię.
I jeszcze termos.
E, termos jam.
Gdzie jest termos?
Termos jest na, u jego w szafce.
No chodź.
A wie, wiesz, co jest w jego szafce?
Co?
<laughs> Ty. E, szkoda, że to nie był żart. Teraz popatrzcie, jak można łatwo po, em, go zdziwić.
A poza tym, widzowie, miałem wam coś powiedzieć.
Popatrzcie, można go ignorować. A zobaczycie jak.
Weź ten termos. Okej, widzowie, to tak. Zanim przejdziemy do następnego poziomu, musimy wszystkie te, y, wszystkie y, zadania zrobić.
Właśnie, że nie, nie wszystkie, większość.
Burak, musimy wszystkie zrobić. Wszystkie z tej karty.
Jeśli zrobi, jeśli, jeśli zrobimy część, jeśli zrobimy część, to tutaj, tutaj się pokaże nowe zadanie.
Nie burak, ale chcę mi, o to mi chodzi, że mamy po prostu ten. Żeby nie pokazywać widzom, jak się tą grę przechodzi, tylko że można ją fajnie przejść.
Daj mi chwilę. Radio. Chodź. Idziemy po radio i będziemy mieć...
No zresztą wezmę tą marchewkę jeszcze.
Bo my mieliśmy speedrunować. A nie.
Nie mamy speedrunować.
Okej, no to ja biorę. Ty bierz radio. Okej, ja biorę.
No i co?
Coś ty robił. Ej, no chodź!
No chcę łopatę wziąć.
I co z tego? A gdy zrobimy, gdy zrobimy szybko zadanie, to...
Ła! Zostaw mnie! Okej.
A on poszedł po radio, to my... Popatrz. Teraz będziemy mogli tutaj sobie pouprawiać, popatrz. Hehe, błąd.
Okej. Mamy wszystko.
Zapamiętajcie, jestem lepszy od, od, od Opoxa.
W tej grze tak, ale nie we wszystkim.
Jestem burak, a burak jest czerwony, a jeśli jestem czerwony, to on jest czerwony. Co to mam? Wiesz, że jesteś czerwony. Jeśli, jeśli to...
Ja jestem czerwony, powinniśmy się zamienić.
Z, jeśli... No to źle, ale ty jeszcze masz czerwoną.
E, było takie zadanie, grabie w stawie.
Wiesz, we drugiej i współpracy.
Co my robimy?
Co ty robisz?
Nie, nie szczekaj.
<laughs> Ja szczekam. Zauważyłem siebie szczekając.
Obstawiam, że to tutaj.
Co on zrobił tutaj?
To ja zrobiłem.
E, e, nie pytaj. Szybko, haha, widzicie? Zobaczcie, on się wściekł, bo jest głupi. I nie wie tego, że...
Czekajcie, teraz jakie zadanie?
Popatrzcie!
Kradnij klucz ogrodnika, no to dobra, kurde.
<laughs> Ukradnij.
No i kiedy to zaliczy? No i tutaj mamy kolejne zadanie. Dobra. Ukradnij klucz ogrodnika.
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, bo, mi, bo on nie... U... Ej, bo ja utknąłem.
A ja też utknąłem. Popatrz, on teraz y, nie damy mu klucza.
Ej, bo jest problem, bo ja chyba zamknąłem bramę.
I co z tego?
O nie, on chce zna- wstawić znak. Nie zamykaj! Nie, no i nie wyjdziemy. Mam jeszcze przynieść i połóż na ko... A, to mamy już.
E, gdzie masz tą różę?
Czekaj.
Szybko, szybko. Gdzie masz różę? Gdzie różę?
Chyba tutaj ją wsadziłem. Czekaj, bo ja...
No.
ja czy, aha.
A tutaj. Damy, damy ogrodnikowi różę. Pewnie będzie wesoły.
Mm, ja chcę łopatę. Znaczy, co to jest?
Ej, ty ogrodnik! Popatrz, mam różę twoją. Popatrz, co on robi.
Ta, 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 ta. Aha, bo my tędy mamy wejście, no tak. Utknąłem.
E, ej, cześć ogrodniku. Chciałem ci tylko powiedzieć, popatrz. Popatrz, co można robić.
No głupek.
Mam do ciebie pytanie. Opox.
Co?
Czy lubisz w prawdziwym życiu kraść klucze?
Nie. Jak, jakbyś powiedział gęsie, to bym powiedział, że chętnie, bo...
E, wi, wi,
Chłopie, ja, chłopie, ja kiedyś głaskałem gęsie. Gęś głaskałem.
e, widzowie, nie zapomnijcie, żeby zostawić suba i lajka. Żeby ucieszyć, żeby ucieszyć,
W ogóle, powiedz o której, o kiedy i o której chcesz filmy.
żeby ucie, oć, po, pocieszyć tego pana, który nie, nie, nie.
O której filmy mają być?
Aha, filmy o różnych godzinach.
I kiedy?
Zawsze będą jednakowe, zawsze będą losowe.
Okej. Czyli różnie, tak jak u mnie.
E, więc jeszcze zapomniałem.
Miało być w sobotę.
E, z-, zabierzcie dzwon.
Chodź, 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 chodź.
E, zabierzcie dzwon i go m, dryń, dryńcie i będzie...
Czekaj, zadania.
Aha, to są te takie dodatkowe. Okej, załóżmy mu kapelusz przeciwsłoneczny.
A to łatwe. E, ty panisie. Chciałbym ci coś pokazać. Coś bardzo fajnego, co ci na pewno się...
A wiecie, że jeśli on nie ma kluczy, a weźmie sobie y, radio, to włoży je sobie do kieszeni?
Aha, ja tego jeszcze też nie wiedziałem. A chciałbym ci coś pokazać. Popatrz na to. Popatrz. Bierzesz to i ciągniesz. I pchasz. Nie, nie tak. Nie tak. Co, co on zrobił? Widziałeś to?
Nie, chyba nas dotknął.
On po prostu do, dotknął, dotknął to. Popatrz. E, e, zabrać, e, znaleźć jego różę.
Co mam robić?
Bo nie wiem, gdzie są jego róże.
No, on gdzieś ją ostawił.
Bo on, bo on gdzieś ją dał.
Skubany. Tu jest chyba.
Gdzie ta róża?
Chyba tutaj. Mam.
O, o, on bierze.
No nie można jej zamknąć! Burak! Chodź tu! No i co żeś zrobił?
Aha, i co? A popatrz, mogę sobie, sobie latać.
No małpanie.
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo życie jest złe.
Jeśli, jeśli chcecie tą usłyszeć piosenkę więcej, wbijajcie na kanał Opoxa i tam będzie o super odcinek, w którym się bawimy w super grze, która jest super. Ten odcinek się nazywa, nie wiem jak to nazwać, X D D D D D D D D D D.
No nie widzisz, że, ma, że mu pomagam, tylko chcę mi utrudnić, no.
Popatrz, ja czasami mu pomagam, a on się na mnie wścieka.
To przecież ja mu pomogłem.
Popatrz.
Jak coś, to ja jestem czerwony.
Wiesz, co ja robię? Da, da, e, zabieram mu klucze, potem mu daję klucze, a on mi wyrywa i tak patrzy na mnie ze złością. I przecież ja mu pomogłem, mu dałem mu klucze. Ej, nie, on ma zabrać tą różę. A potem my, my, my ją... Dobrze. Co ty robisz?
Za każdym razem się będzie drapać po tyłku.
<laughs> No.
<laughs>
Ej, daj mu chwilę.
Pięknie.
Ej, no to piękne jest. A on teraz patrzy, gdzie są moje klucze.
<laughs>
Co to ma być?
Nie wierzę w siebie. No i czemu ciebie padła? Co? Boisz się mnie? Boisz się mnie?
Zapomniałem, zapomniałem, ej, zapomniałem jak się przy, przycina, zapomniałem jak się przycina odcinek.
Jasne, że się mnie boisz.
Jak się przycinało odcinek? Aha, O P.
P. O.
Okej.
No i co mamy teraz zrobić?
Nie mów mojego imienia, bo cię z... z, z, z Okej.
Nie powiedziałem. Okej, widzowie.
Okay. Sobie...
Jesteśmy, wkłada róże. No i co, że... Co?
<laughs> Co ja zrobiłem?
Co ty chciałeś? Ja mam nadzieję, że ty w ogóle wystartowałeś ten odcinek.
Nie wiem, ale okej, sprawdźmy to.
Aha. Przez dziurę, no przez dziurę!
Haha, nie. Nie, nie, ja, ja tego nie zrobię przez dziurę. E, e, ty, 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 ty. Zabierz nam kupę jego. Zapomniał o grabiach, grabiach w stawie.
Ojejku, zamknąłem mu te drzwi.
Ej! Zapomniałeś o czymś. Zabrałeś mu przecież klucze.
No.
Okej, tutaj odstaw tą czapkę pod mostem. Niech będzie się żyć, ży, żyć pod mostem.
Jesteś chory.
On chce teraz jego czapkę, ale inną, bo teraz sobie...
Okej, widzowie. Strefa do ogrodnik, co tam zrobił?
Uderzył się młotkiem o kciuk.
Okej. Palec. Czekaj, bo ja tu nie wejdę.
Chodź.
No nie wejdę, musisz do mnie iść. No głupi jesteś.
Zaraz sobie pójdę. Ej, róbmy mu wszystkie, całe tutaj zamieszanie, popatrz. <laughs> Popatrzcie tutaj robimy, a on nawet nie może na tym nic zrobić.
Okej, czyli robimy zamieszanie. Nazwij tak ten odcinek.
Nie, e, pierwszy odcinek to będzie... E,
Pierwszy odcinek.
e, będzie się nazywać... To mój pierwszy odcinek, więc e, niszczymy ogrodnikowi e, jego plac.
Czekaj, podleję dynię.
A jak w ogóle się nazywa odcinek?
Co?
Okej, jestem noob, nie wiem jak się nazywa odcinek.
A pokażę ci wszystko. Jestem jego trenerem X D.
Aha. To po, nie, nie wiedziałem tego. Chciałbym tylko powiedzieć.
Dobra. O nie, to musi zniknąć.
Nie, bo wtedy nie przejdziemy do następnego poziomu.
Na razie.
E, coś ty właśnie zrobił.
Podlałem dynię.
Klucze też.
X D, dynia wszystko zjada.
<laughs> E, co jeszcze tutaj można zrobić? Aha, w, popatrz co...
Czekaj, chodź, chodź, chodź.
Ej, popatrz co ja zrobię. Popatrz co ja zrobię. Chodź. Chodź. Gdzie ogrodnik? Czekam, muszę znikać. Patrz. A, patrzy. Boże, jak patrzy.
Czekaj, ja mu te klucze dam.
Popatrz jak na to patrzy.
Ej, gdzie są te klucze?
Na, na dyni. Teraz się podlewa. I popatrz jak on się trzęsie.
Aha.
I popatrz jak on się trzęsie.
Czekaj, jeszcze jabłko tu dam. To będzie totalny sztos. Nie.
Ej, zabierz klucze i daj mu, bo, bo on się strasznie trzęsie przy mnie.
O nie, spadło.
Popatrz, ej, popatrz, jaki on jest łysy.
O nie, nie mogę się ruszać! Nie mogę iść do tych kluczy!
I co z tego?
O, chodź. Gdzie? Kurde, no to nie są klucze.
<laughs> Zabrałeś do internetu, to pomyliłeś.
Pamiętajcie, że... Pamiętaj, Burak, że... Czekaj, dam ci te klucze.
Wstaw mu za puszkę. Ej, popatrz, co on robi. On myśli, że dosięgnie.
<laughs>
Okej, już całe zamieszanie zrobione. Teraz popatrz, co trzeba zrobić. Gdzie, gdzie to?
Schowałem.
Aha, tutaj. I teraz zrób tak, żeby on złapał to. Aha.
Jak...
<laughs> Coś.
Ale to zbagowałem, chłopie. No co ty robisz? Ja chcę na to wejść, ja chcę na to wejść.
A zgadnij, dlaczego on nakłada ciągle te, te czapki.
Bez łysy.
No tak, żeby, żeby ta panna z, z tamtej ulicy go nie widziała.
I czekaj, e, widzowie, popatrzcie, jak się to robi. Ło.
Raz, dwa i trzy. Zabierz, zabierz klucze.
Dajesz młotek.
<laughs> Zabierz klucze.
I jeszcze mam jakieś zadanie? Nie, nie.
Zrobiliśmy wszystkie zadania.
No ej!
On teraz nie wie, gdzie są. Chodź, chodź, chodź.
Ej, daj mi te klucze, ja chcę klucze mu zabrać.
Ej!
Tak jak ostatnio chcę mieć klucze. Aha, to młotek.
Ej tam, chodź. Potem sobie zabierzemy klucze. Okej, widzowie. W tym odcinku to na, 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 na tyle.
To, to na tyle.
Kończymy. Więc e, i jak mówiłem, zapamiętajcie. Like, sub i dzwoneczek.
Dzwoneczek, jeśli chcecie ciągle widzieć filmy.
Pa, pa.